Dzień dobry, witajcie moje drogie ryby. Zapraszam Was, kochani, do czytania dla Was na maj. Jak się pokazuje maj w ogólnych energiach dla osób spod Waszego znaku? Czego się spodziewać? Zanim jednak do tego przejdziemy, przypominam o możliwości kontaktu ze mną. Jeżeli ktoś potrzebuje czytanie prywatne, to proszę pisać, informacje wszystkie są w opisie. Tak samo jak dotyczące mojego konta Patronite. Tym osobom, które już są moimi patronami, to bardzo dziękuję i nowe osoby zapraszam. Wystarczy kliknąć w link w opisie i można się dowiedzieć wszystkiego na ten temat. No i życzę Wam miłego oglądania. Zaczynamy. Jak Wy zaczynacie miesiąc maj? Ten piękny maj zaczyna się u Was w energii dwójki buław i dwójki mieczy. No i tak, przede wszystkim mamy tu wybór jakiś pokazany i być może niełatwą decyzję, wycofanie się troszeczkę z emocji, z tego, co nam utrudnia trzeźwy osąd jakiejś sytuacji. Czyli w dwójce buław widzimy, że decyzja, którą podejmiemy z początkiem maja, może wyznaczyć kierunek dalszych naszych działań, czyli jest to decyzja dosyć ważna. Wybór między jedną a drugą opcją, może przygotowanie się też poprzez ten wybór do jakiegoś działania. Albo może tu być pokazana, albo w ogóle może to dotyczyć dwóch osób. Dwójka mieczy natomiast, która jest w uzupełnieniu, ona właśnie podpowiada, że skupienie jest tu potrzebne i rozsądne, logiczne myślenie przy podejmowaniu tej decyzji. Na przestrodze jest giermek monet i królowa mieczy. Królowa to jest stanowczość, prawda? Konkret. Być może tutaj komuś tej stanowczości i jasnego określenia granic, na przykład w relacjach albo w innych sytuacjach, w sytuacjach, w których zdobywacie nowe doświadczenia. Jest giermek monet, który mówi o nowych doświadczeniach. Królowa mieczy może umowę jakąś pokazywać, albo kobietę z żywiołu powietrza. Tu młodsza osoba może być. Więc to z tym nie pasuje. Więc <laughs> jak to jest, to zaraz zobaczycie, bo jeszcze powiem, co jest na podstawie waszego działania. Ryby w maju są mocno skupione na swoich stanach emocjonalnych, psychicznych.
Są w takiej nierozpoznanej sytuacji dla siebie. Czego ta sytuacja dotyczy? Różnie może być, prawda? Ale karta Księżyca pokazuje nam naszą psychikę i co z tego dla nas płynie, czyli co my pokazujemy na zewnątrz, co my mamy w środku. To mogą być kompletnie dwie różne sprawy, różne rzeczy. Więc w karcie Księżyca wszystko jest za mgłą, wszystko jest nieokreślone, dużo rzeczy jest niejasne, mogą być pokazane jakieś tajemnice, mogą być pokazane sprawy, które wyglądają inaczej niż my na przykład je widzimy. I do tej karty Księżyca, która, tak jak powiedziałam, jest odzwierciedleniem naszej psychiki i takich stanów emocjonalnych z tym związanych, z nią związanych, czyli Księżyc odpowiada w tarocie rybom. Właśnie ze względu na taką dwoistość natury i niezdecydowanie czasami w jakichś sprawach, i lęk, i może być to w karcie Księżyca jakaś depresja, albo mogą być takie psychiczne dołki pokazane, no tak to nazwę. I do Księżyca jest jeszcze dodatkowo paź kielichów, gdzie paź kielichów właśnie też może być taką złudną okazją, chwilą, która niekoniecznie jest prawdziwa, albo która szybko znika, tak samo szybko jak się pojawiła. Więc w tych dwóch kartach w Księżycu mamy okazję w paziu do czegoś może, ale ta okazja może budzić nasz duży lęk, obawy nasze może budzić, albo bardzo dużo z tego, co nas dotyczy, rozgrywa się nie w świecie rzeczywistym, tylko w świecie naszym wewnętrznym, naszych myśli i czasami naszych iluzji i naszych wyobrażeń i tak dalej. No. Karta Księżyca jest też kartą często uzależnień, prawda? Więc jakaś zależność od czego, to już nie wiem. Może być zależność od czegoś, od kogoś. Takie uwikłanie troszeczkę. To jest pokazane w Księżycu jako coś, co kieruje naszym postępowaniem przez cały miesiąc, więc nasze wyobrażenia mogą nas prowadzić w maju na nieprawdziwe ścieżki i niekoniecznie na dobre <laughs> rozwiązania. Widać tutaj, jak patrzymy na kartę, która pokazuje nasz punkt widzenia, znowu jest trójka mieczy. Są to też inne dobre karty, <laughs> ja do nich też przejdę, ale na tą energię muszę zwrócić uwagę, no bo ona jest tutaj przyciągająca mocno. Ta trójka mieczy może mówić dla jednej osoby o złamanym sercu.
O tym, że sytuacja, w jakiej jesteście, się zmienia w taki sposób, że robicie z czegoś problem. Coś jest dla Was sytuacją, która wymaga rozwiązania, ale która nie jest dla Was zbyt przyjemna czy optymistyczna. Więc tutaj w Księżycu i w Trójce Mieczy widzimy, że mamy problem i ten problem raczej w naszej głowie umieszczony i ten problem związany tak mocno, silnie z naszą osobowością, z tym, jak my reagujemy na różne sytuacje. Zachęcają nas te karty do tego, żeby mocniej spojrzeć na to, co jest faktem, co jest konkretem, a nie snuć tych wyobrażeń, albo tak jak w Trójce Mieczy, nie robić problemu z czegoś, co faktycznie tym problemem może nie jest, tak? Może uda się tutaj znaleźć jakieś skuteczne rozwiązanie. Trochę tutaj koniec miesiąca, albo już od połowy, druga połowa maja, tak się pokazuje, jakby to było dla Was, ta sytuacja była popchnięta do przodu i jakbyście chcieli z czymś sobie poradzić, z jakąś swoją słabością może, co by nawiązywało do karty Księżyca. Wykazujecie większą siłę woli, wykazujecie większą determinację czy odwagę w działaniu, większą decyzyjność i aktywność. Ale to jeszcze nie wszystko, bo w Waszych myślach jest też pokazana piątka monet, która pokazuje nam stratę. Ale że ona jest, i to jest karta taka finansowa, więc może u kogoś to dotyczyć finansów jak najbardziej, że myślicie o tym, że potrzebujecie od kogoś wsparcia, a tego wsparcia na przykład nie ma, ale że znowu jest ta piątka monet połączona z królową kielichów, to sądzę, że sytuacja bardziej dotyczy właśnie Waszych emocji. Więc tak jak z początkiem miesiąca, czy pierwsza połowa miesiąca pokazuje się dla Was jako sytuacja, którą sobie nakręcacie i może ona nie za bardzo Wam się podobać. Druga połowa miesiąca widać, że wprowadzacie jakąś aktywność, która ma spowodować, że inaczej się poczujecie. No inaczej się poczujecie, można tak to nazwać. I co do tego nie pasuje? Właśnie, tak jak mówiłam, giermek monet może pokazywać młodszą osobę w Waszej rodzinie na przykład. Może pokazywać koziorożca, pannę albo byka, ale jest też królowa mieczy i tu z kolei może być pokazana kobieta, Wodnik, waga lub bliźnięta. Albo mogą tutaj na wyzwaniu być pokazane właśnie nowe miejsca czy nowe doświadczenia. Może to być związane z umową, jeżeli byśmy mówili o pracy, albo z rozstrzyganiem czegoś, właśnie ze stawianiem granic, z jasną taką konkretną pozycją. Więc ta tutaj decyzja z początkiem miesiąca dla Was pokazana może być i niełatwa ze względu na to, co jest na podstawie, a też ze względu na tą dwójkę mieczy, która mówi, że właśnie wymaga sytuacja wyciszenia i spojrzenia na to, co jest logiczne, co jest faktem, co jest określone i tak dalej. Więc połowa miesiąca już w trójce buław, gdzie trójka może nam pokazywać na przykład wyjazd, podróż i tak dalej, ale w nawiązaniu do wszystkich tych kart to raczej jakiś nowy etap albo działanie w nowym kierunku. Rozpoczynanie działania, które ma zaowocować jakimś konkretnym efektem, czyli biorę sprawy w swoje ręce, jak to można powiedzieć, i karta siły mówi nam, że się nie poddaję, w związku może z tym początkiem miesiąca, że pracuję nad czymś, że się o coś staram, że tutaj staram się, choć może nie jakoś szybko, ale z dużą cierpliwością i wytrwałością podchodzę do spraw, które mnie dotyczą. Z zewnątrz mamy pokazanego rycerza kielichów. On jest symbolem naszych emocji, a właściwie to są emocje pokazane tutaj kogoś z zewnątrz. Ale rycerz kielichów, zwłaszcza z dziewiątką mieczy, dziewiątka mieczy to jest taka karta właśnie też wyolbrzymiania problemu. Mamy jakiś motyw, powiedzmy, który nie daje nam spokoju. Rycerz kielichów oczywiście osobę może pokazywać z żywiołu wody, mężczyznę raka, ryby albo skorpiona, ale tutaj z tą osobą jest jakiś problem. Rycerz kielichów może pokazywać kogoś, kto jest w naszym otoczeniu, kogo znamy, czasami go widzimy, ale nie jest to ktoś taki, powiedzmy, bezpieczny czy zapewniający poczucie bezpieczeństwa, tylko raczej jest to ktoś, kto no, na przykład może mieć problem nawet z alkoholem, albo to jest ktoś, kto w ogóle wprowadza takie zamieszanie troszeczkę do naszego życia, zamieszanie bym powiedziała, bo właśnie przez taką swoją też emocjonalność, albo w ogóle z zewnątrz idą do nas jakieś emocje, nad którymi faktycznie, jak widzimy z dziewiątką mieczy, nie za bardzo możemy zapanować.
Ale mamy na to nadzieję. Ale mamy na to nadzieję, bo dziesiątka monet jest w nadziejach i obawach razem z asem, więc w asie widzimy to działanie, nowe działanie, inicjatywę, jakiś impuls, kontakt, powiedzmy, i też odwagę, taką konkret w działaniu. A ta dziesiątka monet symbolizuje dom, rodzinę, bezpieczeństwo i finansowe, i też taką opiekę ze strony otoczenia, stabilizację, w ogóle stabilną sytuację. No i dalej, i koniec miesiąca nareszcie przynosi <laughs> jakiś tutaj lepszy wgląd w tą sytuację, bo mamy kartę zmartwychwstania i pazia mieczy. Zmartwychwstanie może oznaczać powrót do czegoś. Zmartwychwstanie to jest ożywienie czy odzyskanie czegoś w sytuacji, która Was dotyczy. Czyli jakaś idea, może osoba, może coś tu się odnawia, może się odnawiać znajomość, możecie coś odzyskiwać, może Wam wracać chęć do życia, możecie odzyskiwać relacje, możecie odzyskiwać kontakt albo jakaś wiadomość do Was przychodzić pozytywna, albo kontakt na przykład z wodnikiem, wagą lub bliźniętami. Zmartwychwstanie jest kartą odrodzenia. To ta karta mogłaby się nazywać jak najbardziej odrodzenie. Dostajemy szansę rozstrzygnięcia w jakiejś sprawie. I tak właśnie można powiedzieć, że decyzja z początkiem miesiąca, może ktoś tutaj jakieś wybory swoje w karcie Księżyca na przykład ukrywa. <laughs> Też może ukrywać. O czymś się mógł dowiedzieć i trzyma to w tajemnicy. Zmartwychwstanie pojawia się tutaj przy trójce mieczy u Was. Właśnie ta trójka mieczy, ona pokazuje często albo i zdrady nawet, albo też pokazuje właśnie problemy jakieś emocjonalne lub no, mogą być i problemy formalne również pokazane, ale raczej tutaj jesteśmy czymś dotknięci albo przestraszeni lub zasmuceni jakąś sytuacją.
Ale to, czym my jesteśmy zasmuceni, to nie jest coś takiego, co jest oczywiste, że to powinno być dla nas smutne. Trochę może to skomplikowane, ale mamy ten smutek pokazany jako wyolbrzymiony problem z powodu czegoś, co tak faktycznie jest nowym życiem, nową możliwością, co jest zwrotem i może przynosić korzyści i może przynosić nowe wyzwania i to może być jak najbardziej pozytywna karta, ale tak jak my to widzimy, to jesteśmy troszeczkę w tym pogubieni, co przychodzi. Zobaczmy, może druga talia pozwoli nam rozjaśnić tą sytuację, bo my w karcie zmartwychwstania coś odzyskujemy właśnie i to jest najważniejsza może informacja. No ale teraz tak, co my możemy odzyskać? Jeżeli chodzi o uczucia, miłość, relacje i związki, to mamy pokazanego króla buław, który pokazuje osobę, na przykład mężczyznę, z żywiołu ognia, czyli strzelca, barana albo lwa. I to wyglądałby król jako osoba nam dobrze znana. Albo dojrzały mężczyzna, no tak można też widzieć. I w głupcu pokazany jest nowy etap w relacjach. Dziecko może być pokazane, może być pokazane nowe miejsce. Dla osoby, która nie ma żadnej relacji, no mogłaby taka relacja się tutaj pojawić jak najbardziej. Może być też jakiś pomysł, idea nowa, albo marzenie, tak jak mamy właśnie w tej karcie głupca. No i trójka denarów jest, czyli jeżeli chodziłoby o relacje, to mamy tutaj taki wolny rozwój relacji pokazany, ale też takie działania, które mocno tą relację mogą stabilizować czy stwarzać właśnie fundamenty pod relacje. Bo w trójce pracujemy nad czymś, robimy krok do przodu. To jest karta, gdzie łączymy to, co materialne, z tym, co jest naszą pasją na przykład, prawda? Więc jeżeli chodzi o sytuacje związkowe czy dotyczące miłości, tutaj na przykład można by czasami widzieć, że mamy działania, które związane są na przykład z nowym miejscem albo z tym, że ktoś może chcieć z kimś zamieszkać, prawda? I to wspólne mieszkanie jest jakimś wtedy fundamentem pod relację.
No na przykład to po te relacje i związki, jak ktoś się słabiej odnajduje i nie wie, o co chodzi, zapraszam na prywatne czytania, a my zobaczmy, co w rodzinie pokazane u ryb. W rodzinie rydwan, czyli wyjazd może być albo jakieś zmiany, takie nowe cele. Jest ta piątka denarów, która pokazuje potrzebę wsparcia od rodziny. Rydwan w ogóle mówi, że dużo rzeczy, jeżeli chodzi o sprawy rodzinne, może się zmieniać, może przyspieszać. Trzeba tutaj z czymś nadążać, prawda? W rydwanie przede wszystkim są nowe wyzwania, samodzielne działanie, nowe cele. No, stąd te zmiany właśnie takie mocne. Królowa denarów jeszcze się pokazała, no to może być jakaś osoba właśnie z naszej rodziny, kobieta, która wspiera. No może być koziorożec, panna albo byk też. Dla kogoś innego może być mama, dla kogoś innego może być żona pokazana. No. Zobaczmy, co w pracy, co na finansach jest dla ryb. W tle tego czytania stali jest też as buław, czyli ten as buław był tutaj pokazany w naszych nadziejach i obawach związane albo ze sprawami materialnymi, generalnie z domem możliwe, z naszym miejscem w rodzinie też tak może być, a przede wszystkim nowe inicjatywy, finanse. Finanse ryby w maju. I dwie karty dużych arkan, umiarkowanie i sprawiedliwość. No sprawiedliwość to mówi, ile w pracy w coś włożysz, to tyle będziesz miał pieniędzy, ale może też pokazywać sprawy jakieś sądowe, urzędowe. Raczej by było to pokazane korzystnie, ponieważ w umiarkowaniu widzimy, że możliwe, że udaje się dogadać z kimś, osiągnąć jakiś kompromis, jest się dyplomatą. No albo, że tutaj ta sytuacja, jeżeli kogoś faktycznie dotyczy jakaś sprawa sądowa, która się wiąże z waszymi finansami lub urzędowa, to umiarkowanie może pokazywać, że na swoje sprawy musisz sobie dać troszeczkę więcej czasu, trochę więcej czasu jest potrzebne na to rozwiązanie, ale generalnie sprawiedliwość i umiarkowanie to jest i w jednym i w drugim przypadku taka równowaga, czyli ile na jedną szalę położysz, takie też będą efekty po drugiej stronie.
Ja tu widzę takie troszeczkę przeciąganie się w czasie, ze względu na to, że przy tej karcie sprawiedliwości może potrzebujecie, wasza praca, czy to w jaki sposób zarabiacie pieniądze, wymaga trochę więcej dokładności, skrupulatności, trochę więcej uwagi. Praca. Praca dziesiątka monet. Dziesiątka denarów mówi o tym, że albo coś bezpiecznego, albo jednak jakieś pieniądze tutaj do Was przychodzą. To jest karta takiego miejsca pracy, jeżeli by to pracy dotyczyło, gdzie jest bezpiecznie, gdzie jest stabilnie. Może ktoś pracuje z domu, prawda? Może ktoś dostaje jakąś podwyżkę w pracy. Najbardziej jest to pokazana praca z domu, dlatego że pustelnika mamy przy tym. W ogóle pustelnik jest kartą takiej utraty aktywności trochę. Więc tak naprawdę w ogólnym czytaniu ciężko mi jest powiedzieć, co tutaj jest pokazane, bo z jednej strony korzyść finansowa, bezpieczeństwo finansowe, z drugiej strony utrata aktywności życiem zawodowym, zainteresowania utrata życiem zawodowym. No dobrze, to jest na maj tylko. Jeżeli faktycznie u kogoś taka sytuacja ma miejsce, to wydaje się, że z końcem miesiąca ta aktywność do Was wraca. Czy dzieją się takie rzeczy, które pozwalają Wam odzyskać siły? Może tu dla kogoś w zmartwychwstaniu na koniec miesiąca jest pokazane odzyskanie zdrowia. Może tutaj akurat jakiś czas trzeba zostać w domu. Zobaczmy, co karta anielska przynosi jako informację dla Was. Co Wam pokazuje karta anielska jako rada? Po prostu jest tak pokazane w tym maju, jakbyście na podstawie tych dwóch kart z dużych arkan jakoś tak w maju żyli, powiedzmy, w jakiejś wizji, w czymś nierealnym byli. I pod koniec miesiąca się z tego snu obudzili. A na radzie, moje drogie ryby, macie pokazaną kartę pod tytułem Nie ma się czym martwić. No to dobrze, że Wam ta karta wyszła, bo ja tutaj <laughs> właśnie widzę, że Wy się w tym maju czymś martwicie.
To co jest tutaj napisane? Jesteś bezpieczny, a wszystko znajduje się pod doskonałą kontrolą boskiej opatrzności i wszechobecnego porządku. Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostanie rozwiązana w najlepszy możliwy sposób i bez wysiłku. No to tego Wam życzę. Tego Wam życzę, żeby sytuacja rozwiązała się w najlepszy możliwy sposób i bez wysiłku. Dziękuję i do następnego razu.